osiem milionów dwieście tysięcy hektarów. Tyle obsiano w całym kraju zbożem i z tylu trzeba będzie zebrać. Jeszcze niedawno nazywano żniwa batalią o chleb. Teraz jest to batalia o wszystko. O chleb, mięso, mleko, masło i drób. Fabryka maszyn żniwnych w Płocku. O sprawnym i szybkim przebiegu żniw decydują dziś w dużej mierze kombajny. Wiedzą o tym pracownicy płockiej fabryki. W ciągu doby halę produkcyjną opuszcza dwanaście bizonów super. Plan półroczny wykonano w stu dwóch procentach. Zadania lipca, mimo urlopów, przekroczono o blisko pięć procent. Wszystkie kombajny lipcowej produkcji już na polach. Każdego ranka do działu handlowego fabryki przybywają przedstawiciele P G R-ów, spółdzielni produkcyjnych i S K R-ów z całego kraju. Przyjeżdżają po kombajny, które poprzedniego dnia zeszły z taśmy produkcyjnej. Taki system odbioru bizonów zdał egzamin. Kiedyś upływał tydzień, a nawet dwa, nim kombajn dotarł do rolników. Teraz rozpoczyna pracę w polu już w dwa dni po wyprodukowaniu. To przyspieszenie pozwoli na dodatkowy sprzęt kombajnami dwóch tysięcy hektarów zbóż.
Panowie już widzę gotowi do drogi. Odebraliście kombajn.
Tak jest. Tak, tak.
Wszystko było w porządku?
Tak.
Co sprawdzaliście?
No, akumulatory musimy wymienić, na nowe dać i olej posprawdzaliśmy. No i gotowi będziemy już wkrótce do drogi całkiem odjechać stąd.
Yy, no, ile kilometrów macie do domu?
Około pięćset.
Ile godzin trzeba jechać?
No do dwudziestu pięciu godzin. Z powodu przejazdu przez most, przez Wisłę nie możemy przy-, zatrzymywać ruchu, bo, ponieważ kombajn jedzie dwadzieścia na godzinę, nie, nie, nie możemy zatamowywać ruchu tego i m-, może będziemy jutro na wieczór
Ale jak to? W Płocku mostu, tak?
w Płocku w mostu przez Wisłę.
Od której godziny możecie przejechać przez niego dopiero?
O godzinie dwunastej, o dwu-, dwudziestej możemy dopiero przylecieć, a teraz jest godzina czternasta i musimy tych sześć godzin poczekać przynajmniej.
No ja rozumiem, że się kierowcom samochodowym się spieszy, no ale nam żniwiarzom też się chyba jeszcze bardziej śpieszy.
Także uważa pan, że ten most powinien być dla was otwarty, dla tych, którzy odbierają kombajny, powinien być otwarty całą dobę.
Tak jest.
Panowie już też zdaje się gotowi prawie do drogi, tak? Dokąd jedziecie?
Tak, już, już kończymy się do Szczecina, przed Banie, to jest gmina Banie.
Też, też kawał drogi.
Kawał, no przez około pięćset kilometrów.
Dobrze, a skąd te akumulatory? Tu stare wkładacie do nowego kombajna, tu nowe?
Tak, bośmy przywieźli, tak, no przywieźliśmy ze sobą stare, a powinny te nowe być naładowane, bo teraz samochód specjalny musiał przyjechać tutaj, y, przywieźć akumulatory, no a tak by pociągiem kombajnista przyjechał, bo odebrał.
A tak musicie jechać samochodem.
Y, tak z samochodem i gnać kierowcę, wóz czołówką przyjechaliśmy jeszcze na żniwa, teraz potrzebna jest czołówka i lepiej, żeby była przy kombajnach w polu, a nie tutaj y, marudzić czas, kurczę, i I tyle.
To już w takim razie propozycja pod adresem dyrekcji fabryki.
Tak, że akumulatory powinny być ładowane.
Postulat ze wszechmiar słuszny i uzasadniony. Do strat, o których mówili kombajniści, doliczyć trzeba paliwo zużyte przez samochody transportujące do Płocka naładowane akumulatory. Producenci, którzy tak wspaniale rozwiązali konstrukcję rodziny bizonów, mogą się chyba uporać i z tym problemem. Jeśli tak się stanie, oszczędności sięgną rocznie dziesięciu tysięcy dniówek kierowców i pół miliona litrów benzyny. Po opuszczeniu fabryki kierowcy i kombajny czekają do godziny dwudziestej. Tracą czas ludzie i maszyny. Godzina postoju to hektar nieskoszonego zboża. Przez most w Płocku można jeździć z szybkością trzydziestu kilometrów na godzinę. Kombajny jadą o dziesięć kilometrów wolniej. Strata czasu kierowcy jadącego za bizonem nie przekroczy jednej minuty. W wydziałach telekomunikacyjnych na hasło żniwa otrzymuje się połączenie szybciej niż przy zamawianiu rozmowy błyskawicznej. Można podobne hasło zastosować na Płockim moście. Gmina Brześć Kujawski w województwie włocławskim. osiem tysięcy hektarów obsianych pszenicą, jęczmieniem i żytem. Mimo że na terenie gminy nie ma ani jednego P G R u i spółdzielni produkcyjnej, ponad dziewięćdziesiąt procent zbóż zbierze się przy pomocy sprzętu mechanicznego. Miejscowa spółdzielnia kółek rolniczych dysponuje trzydziestoma kombajnami, a siedem dalszych znajduje się w posiadaniu rolników indywidualnych. Pięć zakupiono w tym roku. Na polach gminy łatwiej spotkać bizona czy wistulę niż snopowiązałkę czy żniwiarkę. To nasycenie sprzętem zmechanizowanym powoduje, że załoga miejscowego P O M u od rana do wieczora ma pełne ręce roboty.
Dyrektor Państwowego Ośrodka Maszynowego w Brześciu Kujawskim, Waldemar Cepeusz. Panie dyrektorze, ogromny P O M, na terenie nie widzę ani jednego kombajnu. To znaczy, że wszystkie w polu i wszystkie sprawne?
W zasadzie tak. Mieliśmy sporo kombajnów w tym roku do naprawy, z tym, że robiliśmy zgodnie z poleceniem władz naszego zjednoczenia wszystko, żeby w terminie sprzęt przygotować, a szczególnie kombajny. Robiliśmy nawet w niedzielę i święta, w godzinach nadliczbowych, żeby w terminie ustalonym przez ministra rolnictwa kombajny poszły z P O M u do użytkownika i były w pełni sprawne. I to nam się w pełni udało. Przy dużym zaangażowaniu chciałem podkreślić naszej załogi, warsztatowców, jak również naszych młodzieżowców. Mamy tu własne koło Socjalistycznego Związku Młodzieży Polskiej, prawda, którzy naprawdę bardzo dużo pomagają w żniwa w poprzednich latach, a szczególnie w tym roku. Stworzą swoje ekipy, prawda, młodzieżowe, współuczestniczą z mechanikami jeżdżącymi czołówkami w teren przy usuwaniu awarii i bardzo mocno włączają się w sprawę przygotowania terminowego sprzętu do agrotechnicznych kampanii w rolnictwie.
Wielką nowością w tegorocznej akcji żniwnej jest to, że mamy system otwartych magazynów. To znaczy służymy wszystkimi częściami, zespołami, jakie mamy do dyspozycji wszystkich, nawet szczególnie i rolników indywidualnych. Rolnik przyjeżdża, błyskawicznie jest obsłużony, kupuje część i w wielu wypadkach sam sobie wymienia na polu, uruchamiając szybko maszynę do pracy.
Właśnie widzę serwis techniczna obsługa rolnictwa wyjeżdża do kolejnej awarii.
Tak, więc serwisy mają bardzo dużo roboty. My pracujemy zgodnie z ustaleniami władz na dwie zmiany non-stop, to znaczy codziennie od godziny szóstej do dwudziestej, z tym, że to są dwie zmiany. Jedna się zazębia, prawda, o dwunastej zachodzą następni towarzysze i bez przerwy do dwudziestej. Z tym, że jak serwis wyjeżdża w teren i trzeba zostać dłużej, zostaje dłużej, do dwudziestej drugiej, trzeciej, do kiedy trzeba.
Nikt nie patrzy na zegarek.
Nikt nie patrzy, ofiarność pełna. Zrobiliśmy pełne zabezpieczenie dla ludzi, włącznie z napojami, puszkami, konserwami, prawda? Nawet ośrodek stoi do dyspozycji, jeśli trzeba przenocować tutaj i zostać na noc. Wszystko, co trzeba ludziom dać, daliśmy.
I ludzie wszystko dają z siebie.
I ludzie naprawdę ofiarnie pracują, bardzo intensywnie, doceniają sprawę żniw, tym bardziej, że w tym roku jest takie jakieś pewne zdenerwowanie. Każdy, nie tylko kłos na wagę złota, ale stawiamy, że każde ziarno na wagę złota.
Ale rolnicy województwa chełmskiego mają czym gasić pragnienie. Na okres żniw przygotowano ćwierć miliona butelek wody mineralnej, ponad pół miliona butelek soków pitnych i napojów orzeźwiających oraz drugie tyle butelek piwa. Czas żniw to okres zwiększonego zapotrzebowania na pieczywo. Dostawy wzrosły o trzydzieści procent. W piekarni w Cycowie praca na trzy zmiany. Dobowa produkcja z dwóch tysięcy trzystu kilogramów wzrosła do trzech tysięcy. Świeży chleb dostarczany jest do każdego z pięćdziesięciu sklepów na terenie gminy dwa razy dziennie. Po piekarni odwiedzamy sklep gminnej spółdzielni w Cycowie. Zapotrzebowanie na części zamienne i artykuły pomocnicze dużo lepsze niż w latach ubiegłych. Dostawy wzrosły o czterdzieści procent. Nie brakuje sznurka do pras i snopowiązałek, pod dostatkiem płacht żniwnych i sprzętu kośnego. Brakuje natomiast kompletnych kos do kosiarek i główek. Tych ostatnich na przykład zamówiło województwo chełmskie cztery tysiące sto sztuk, a otrzymano zaledwie pięćdziesiąt, a kosiarka jest w tym województwie podstawowym sprzętem żniwnym w gospodarstwach indywidualnych. W ostatnim roku przybyło w województwie chełmskim ponad dwadzieścia procent maszyn. Do końca czerwca rolnicy zakupili w magazynach W Z G S-u o dwadzieścia siedem milionów złotych więcej niż w pierwszym półroczu roku ubiegłego. Ale brakuje grabi konnych i młocarni M C C dziesięć. Na zamówionych osiemdziesiąt pięć nie otrzymał Chełm ani jednej.
Żniwny rajd w sąsiednim województwie zamojskim zaczynamy od wizyty w sezonowym dziecińcu w gminie Krynice. Czynny w dni powszednie i święta od siódmej do piątej po południu. Trzy posiłki. Opłata sto dwadzieścia złotych miesięcznie. Fachowa opieka pedagogów i członkiń koła gospodyń wiejskich. Piękny teren do zabaw. W województwie działa takich placówek trzysta czternaście, w tym dwieście osiemdziesiąt cztery zorganizowanych specjalnie na okres żniw. Zbędnym wydaje się tłumaczenie, jaka to wygoda dla pracujących w polu rodziców. Niestety wiele matek woli zostawić dzieci pod opieką niedołężnej babci, czy też zabrać je z sobą w pole. Przygotowano miejsc na dziesięć tysięcy dzieci, tymczasem ze żniwnych przedszkoli korzysta niespełna pięć tysięcy. Może po obejrzeniu tych zdjęć rodzice uprzytomnią sobie, że takiej opieki jak tu ich dzieci nie znajdą nigdzie. Czas na podjęcie decyzji jest, bowiem żniwa w Zamojskiem zaczęły się z dużym opóźnieniem i trwać mogą nawet do końca sierpnia. Długotrwałe majowe chłody sprawiły, że charakterystyczne dla tego regionu sztygi, tak zwane szesnastki, pojawiły się na polach Zamojszczyzny dopiero w środku ubiegłego tygodnia. Do zbioru dwieście dwanaście tysięcy hektarów zbóż. czterdzieści procent tej powierzchni obsłużą maszyny kółek rolniczych, dwadzieścia procent kombajny, resztę rolnicy indywidualni własnym sprzętem. Na pola państwowych gospodarstw rolnych i rolniczych spółdzielni produkcyjnych wyjadą wyłącznie kombajny. Jest ich o sto jedenaście więcej niż w roku ubiegłym. Dzięki nim, jeśli dopisze pogoda, żniwa w sektorze uspołecznionym trwać będą nie więcej niż trzynaście dni. W kombinacie P G R Machnów kompleksowy zbiór rzepaku. Piętnastoosobowa brygada obsługująca kombajny gąsienicowe, ciągniki i prasy zbierające w ciągu jednego dnia kosi, zbiera słomę i wykonuje podorywki na obszarze ponad dwudziestu hektarów. W machnowskich żniwach bierze udział pięć takich brygad. Rozpoczęli z dwutygodniowym opóźnieniem. Do skoszenia siedmiuset hektarów rzepaku i tysiąca trzystu hektarów pszenicy i jęczmienia. Przy dobrej pogodzie skończą do piętnastego sierpnia. Potem już tradycyjnie P G R-owskie bizony ruszą na pola rolników indywidualnych. W zeszłym roku z pomocy takiej skorzystało ponad sto gospodarstw rolnych gminy Lubycza. W tym roku będzie ich jeszcze więcej. Kombajnista Józef Romanowski pracuje w P G R-ach dwadzieścia siedem lat. W swoje pierwsze żniwa jeździł w parę kasztanów kosiarką. Potem przesiadł się na traktor ze snopowiązałką, później zmienił go na Vistulę, a od trzech lat kieruje bizonem. Tacy jak Romanowski wiedzą najlepiej, co i ile zmieniło się w naszym rolnictwie.
A to także symptom tych zmian. Obiad przywożony codziennie na pole z myślą i o ludziach, którym gorący posiłek zregeneruje siły, i o zbiorach. Półgodzinna przerwa w pracy zamiast dwugodzinnej, gdyby kombajniści musieli jechać na obiad do stołówki czy też do własnych domów. Podorywki i poplony. Integralna część tegorocznej kampanii żniwnej. Na polach rolników indywidualnych Zamojszczyzny przeprowadzi się na obszarze pięćdziesięciu tysięcy hektarów. Będą siane zarówno poplony ścierniskowe, jak i ozime. Ten opłacalny i wręcz niezbędny zabieg agrotechniczny da dodatkowo sto tysięcy ton zielonej masy, która poprawi bilans paszowy i pozwoli zwiększyć hodowlę. Tam, gdzie gleba sucha, zaoranie ściernisk i sianie poplonów przeprowadza się natychmiast po skoszeniu zbóż. Zabieg ten pozwoli na zmniejszenie strat wilgoci w glebie, co przy tegorocznych niedoborach opadów zadecyduje o zbiorze zasianych poplonów. Jeden ze stu dwudziestu samochodów serwisowych pracujących na Zamojszczyźnie. We wsi Tarnawatka koło miejscowości Mokre awaria kombajnu pracującego na polu Jana Wójcika. Jest godzina dziesiąta trzydzieści. Od wezwania pogotowia żniwnego upłynęło dwadzieścia minut. Tym razem jednak serwis jest bezradny. Defekt ślimaka skośnego podającego ziarno. Tej części nie ma ani w magazynie P O M u, ani w składnicy w Zamościu. Trzeba prosić o pomoc producenta.
Wczorajszy dzień przebiegł nam sprawnie, wszystkie sprawy mieliśmy załatwione. Jak wygląda sytuacja w dniu dzisiejszym, kolego Rutkowski?
W dniu dzisiejszym mamy do załatwienia dwie sprawy dotyczące udzielenia pomocy technicznej.
Jeszcze raz fabryka maszyn żniwnych w Płocku. Godzina dwunasta trzydzieści.
Pierwsza to jest sprawa dotyczy Wąbrzezie, uszkodzona skrzynka części, skrzynia biegów.
Pokój dyspozytorski fabrycznego serwisu.
Potrzebne jest około piętnastu pozycji części. Druga sprawa dotyczy uszkodzenia kombajnu W województwie zamojskim w miejscowości Mokre jest unieruchomiony kombajn i potrzeba, potrzebny jest ślimak skośny.
W tym układzie podejmujemy krótką decyzję. Do, Zamoj- do Pomu Brzezie wysyłamy ekipę samochodem. Proszę pobrać części z Wydziału Montażu i wziąć mechanika z montażu skrzyń biegów, wysłać naszą czołówkę. Natomiast jeżeli chodzi o tą miejscowość Mokre w województwie zamojskim, wyślemy samolot. Poleci Sarzyński i ja polecę jako pilot tego samolotu.
Przed panem ponad czterysta kilometrów. Który to już w tym roku lot?
To jest już trzeci lot w tym roku, który właśnie, który, przy pomocy którego załatwiamy, usuwamy awarię. Jeżeli chodzi o serwis, fabryka wzorem lat ubiegłych ma zorganizowane dyżury całodobowe w tej chwili, ma do dyspozycji trzy pogotowia techniczne i korzystamy również z usług Aeroklubu Ziemi Mazowieckiej w Płocku, który nam świadczy usługi lotnicze. O...
Pan jest kierownikiem serwisu i równocześnie pilotem.
Tak, ja jestem kierownikiem działu obsługi technicznej Fabryki Maszyn Żniwnych, no i jednocześnie posiadam licencję pilota zawodowego drugiej klasy. I często właśnie lecę sam, wykorzystując to, powiedzmy, swoje uprawnienia, równocześnie sam jestem na miejscu awarii, oceniam przyczyny, skutki i pomagam w usuwaniu tych usterek. Fabryka załatwia interwencje użytkowników, z tym, że chciałem zaznaczyć, że nie wszystkie interwencje są załatwiane bezpośrednio przez nasz serwis. Jeździmy do awarii wyjątkowo skomplikowanych, wyjątkowo trudnych, tam gdzie sobie mechanicy pomowscy nie mogą dać rady i ewentualnie dostarczamy potrzebne części, części tylko i wyłącznie spoza listy towarowej, to znaczy części, które nie są objęte listą towarową i nie są prowadzone przez Agromę.
Godzina czternasta. Za sto kilkadziesiąt minut samolot serwisu wyląduje w miejscowości Mokre koło Zamościa. O godzinie osiemnastej Bizon powrócił do pracy w polu. Przy dzisiejszej technice, organizacji i zaangażowaniu ludzi biorących udział w kampanii żniwnej, batalie o chleb, mięso i mleko zakłócić mogą tylko kaprysy aury. Jeśli pogoda dopisze, za trzy tygodnie o tegorocznej akcji żniwnej mówić będziemy w czasie przeszłym.